Cześć! Pamiętacie dom na planie litery L niedaleko Żabiej Woli, który pokazywałem Wam półtora miesiąca temu? I oto jestem tutaj ponownie dzisiaj. Film o tym, jak kontynuujemy roboty budowlane w tym miejscu, a dzieje się sporo, bo prace trwają i na zewnątrz, i w środku. Więc zaczynamy oglądanie. Słuchajcie, byłem tu półtora tygodnia temu, żeby pokazać takie prace pośrednie, jak wyglądał dom wówczas, więc będziecie mieli lepszy przekrój tego, co zostało w tym czasie zrobione. Słuchajcie, dzisiaj nakładamy strukturę podtynkową i tutaj będą pewne zabiegi ozdobne wykonane na tej elewacji. Właścicielka tej inwestycji jest architektką wnętrz, więc wnętrza będą naprawdę fajne, przemyślane, efektowne. Natomiast nie tylko wnętrza, bo i z zewnątrz ten dom będzie mieć ciekawe wykończenie. Cała ta ściana aż do szczytu, którą pokazuję Wam teraz, będzie wykończona kaflami klinkierowymi. Ten dom będzie z tej strony wyglądać jak dom murowany, dom z porządnej cegły klinkierowej. I to dotyczyć będzie również tej elewacji i tej elewacji. Więc to całe, można powiedzieć, tak jakby pół patio, ten zaułek będzie wyglądać jak z cegły. Reszta to będzie tynk. No i tutaj z ozdobników będą bonie wokół otworów okiennych. To też będzie fajnie wyglądać. Nie wiem, jaka jest koncepcja kolorystyczna, czy to będą bonie w innym kolorze, odcięte kolorystycznie, czy to będą bonie w tym samym kolorze. To na pewno Wam pokażę na jednym z kolejnych filmów. No w tym momencie koledzy zatapiają siatkę. Widzicie, dom od zewnątrz będzie mieć termoizolację styropianową ze styropianu ryflowanego. I to jest taka ciekawostka. Pamiętacie, jak pokazywałem Wam domy w miejscowości Adelin i dom w miejscowości Sitne? Tam miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego dopuszczał wyłącznie termoizolację z wełny mineralnej, natomiast tutaj dopuszczony jest styropian, a bliskość lasu jest jeszcze większa niż w przypadku tamtych dwóch inwestycji. Tutaj za chwilkę udam się do środka, zobaczymy sobie, jak to wygląda od wewnątrz. Pokażę Wam tutaj, jak kolega osadza bonie. Wszystko wygląda dobrze, jak jest zrobione równo w każdej płaszczyźnie. To okno jest dosyć nieduże, więc myślę, że takie bonie wokół otworu okiennego będą powiększać optycznie je i to będzie wyglądać po prostu lepiej. W ogóle ta elewacja jest bardzo ciekawa, bo ona <laughs> ma tylko jedno okno.
To może trochę dziwić, ale no, jest to rzecz gustu. Na pewno będzie zachowana większa prywatność w takim domu, gdzie nie będą <laughs> mogli zajrzeć sąsiedzi. No ale to rzecz gustu, tak jak mówię. Natomiast z pozostałych stron budynek będzie bardzo otwarty, mocno przeszklony. Na pewno będzie to wyglądać korzystnie. Jeszcze wrócę na chwilkę do kwestii tego klinkieru. Słuchajcie, zwykle w takich glifach okiennych od zewnątrz na styropianie osadzamy listwy narożnikowe, ale w tym przypadku tego nie będziemy robić właśnie ze względu na ten klinkier. Część tych kafli będzie mieć kształt litery L, więc będzie zachodzić na ten glif i gdybyśmy dali tutaj listwy narożnikowe, to te kafle odstawałyby i wyglądałoby to nieestetycznie. Stąd nie dziwcie się, że wygląda to tak. Wtopimy to tylko siatką oczywiście, też zaciągniemy klejem i w ten sposób nie będzie takiego nieestetycznego efektu. To samo dotyczy wszystkich tutaj fragmentów tego glifu i analogicznie pozostałych okien. Jak zwykle po otynkowaniu wszystko to zamkniemy podbitkami. Zwróćcie uwagę, że wykonujemy warstwę do samego końca. Czasem widzę w niektórych budynkach, tam gdzie kończy się podbitka, to troszeczkę jest jeszcze zaciągnięte do góry klejem, a dalej już nie. Warto jednak tę siatkę również przeciągnąć do samego końca, do krokwi i pomiędzy. Nie chodzi tutaj nawet o estetykę, ale dobrze to chyba świadczy o wykonawcy, że dba o takie szczegóły. Krokwie oczywiście będą przykryte, tak jak powiedziałem wam, ale tu już w przypadku płatwi będą wykonane obróbki i obróbki blacharskie. Można takie elementy wykańczać podbitkami PCV, ale mówię wam, że wygląda zdecydowanie lepiej taka płatew w obróbce blaszanej niż takiej właśnie z PCV. To też taki szczegół, który pokazuje dbałość o wykończenie zewnętrzne domu. Patrzę, że tutaj te bonie już są nawet zaciągnięte, są w siatce. No, interesuje mnie bardzo efekt końcowy. Dobrze, wchodzę do środka i oglądamy. Wow! Tu mówiłem wam, że cała ta konstrukcja, którą widzicie, nie mówię o skosach, będzie odsłonięta, pięknie wykończona. No, myślę, że to efekt będzie super. Czasami takie rozwiązania architektoniczne stosuje się w takich pomieszczeniach spa, w jakichś górskich obiektach wypoczynkowych i tu chyba będzie coś podobnego. Na pewno będzie to wyglądać bardzo ciekawie. Jak widzicie, wykonane jest już całe poszycie z płyty karton gips. No, poza skosami, które jeszcze będą docieplone, poza tamtą ścianką kolonkową, ale na powierzchniach pionowych wszędzie już jest ta płyta i tutaj rozpoczęliśmy w związku z tym prace szpachlarskie.
To nie będzie wykończone w standardzie Q4, czyli pełnej sztablaturze. Nie ma takiej potrzeby, jak informuję, ale jeżeli ktoś sobie zażyczy takie wykończenie, zrobimy, bo tutaj też po pomalowaniu nie ma praktycznie śladu, nawet pod światło, że są jakieś łączenia, czy jest szpachla we wkrętach montażowych płyty. Bardzo podoba mi się to pomieszczenie sypialni. Też dzisiaj mam taką jedną sypialnię w części parterowej mojego domu. Zdecydowanie zrobiłbym drzwi tarasowe w niej zamiast zwykłego okna. Jest to do zrobienia, muszę wam powiedzieć. Takie rzeczy w domach szkieletowych robi się bardzo prosto. Ten podział części dziennej i części nocnej jest bardzo wyraźny w tym domu i uważam, że tak powinno się planować każdy dom. I słuchajcie, szczególnie dotyczy to domów parterowych, bo w domach z poddaszem użytkowym zwykle naturalną rzeczą jest to, że sypialnię przenosimy na górną kondygnację, a w domach parterowych niekoniecznie. Taki podział najłatwiej jest stworzyć w domu parterowym dwuskrzydłowym, jeżeli mówimy o domach parterowych oczywiście, przypominam, bo w tym skrzydle właśnie znajduje się cała część dzienna, natomiast w tamtym drugim, zresztą pokażę je przez okno, znajduje się część nocna. Ale taki zabieg można zrobić również w domu jednobryłowym, jednoskrzydłowym i w tym właśnie pomoże Wam nasz architekt, bo widzieliście też domy na planie na przykład prostokąta, gdzie też pokazywałem Wam, że te dwie strefy są fajnie od siebie oddzielone, a jednocześnie stanowią komfortowy dom. Powiem Wam coś jeszcze. Szklenie jest fajne. Jak jest dużo przeszkleń w domu, tutaj tak będzie, ale zwróćcie uwagę, wnętrza tego domu projektowała architektka zajmująca się tym zawodowo i przewidziała ona w swoim domu taką jedną dużą, pełną ścianę. Jeżeli sobie tak frywolnie szklimy takie wnętrze, to może się w pewnym momencie okazać, że tak, nie ma miejsca na jakąś komodę, na jakiś regał, nie ma miejsca na telewizor. Spotkałem się kiedyś z takim przypadkiem, że znajomy budował dom murowany. To nie ma znaczenia, że murowany, ale szklił ten dom. Ten dom wyszedł super, ale później miał totalną zagwozdkę, gdzie umieścić telewizor, gdzie umieścić komodę. No i tutaj akurat tego problemu nie będzie. Jest dużo przeszkleń, ale cała tamta ścianka będzie do wykorzystania. Ostatnio jeden z widzów pytał mnie, czy pomiędzy wełną a płytą OSB znajdującą się na poszyciu dachowym znajduje się jakaś dylatacja. Tak, ta warstwa musi być zdylatowana, mam na myśli wełnę, musi być tam wentylacja, dlatego nabite są listewki, które Tworzą taki dystans, a na nich znajduje się wiatroizolacja i ta wiatroizolacja tworzy taką membranę, która utrzymuje tę stałą szerokość dylatacji. No poza tym jest to warstwa zupełnie otwarta dyfuzyjnie. Tak wiatroizolacja, jak i oczywiście wełna mineralna. No, należy o takie szczegóły zadbać. Oczywiście dla wzmocnienia połączeń, tutaj w tym przypadku płyty karton gips, żeby zapewnić lepszą stabilność tym wkrętom na brzegach, na rantach ścian, dodajemy jeszcze profile blaszane. To samo dotyczy narożników, akurat one już są zamknięte. Później w czasie szpachlowania od zewnątrz jeszcze na narożniki idą listwy, które to wszystko wyrównują i zabezpieczają przed uszkodzeniami mechanicznymi. Słuchajcie, z tego placu budowy to tyle. Tutaj niedaleko znajduje się miejscowość, w której wybudowaliśmy dwa domy szkieletowe. Korzystając z okazji, zajadę tam dzisiaj i po prostu zrobię kilka szybkich ujęć z zewnątrz, bo sam jestem ciekaw, jak po roku, nawet dwóch chyba już użytkowania prezentują się w otoczeniu działki. Jestem przy kolejnym domu. Nie mogę się dostać na posesję, to znaczy posesja jest otwarta. Nie chcę wchodzić bez zaproszenia, <laughs> że tak powiem. Natomiast nie ma dzwonka przy bramie, więc nie mam jak się skontaktować, a widzę, że jakieś auta stoją przed domem. Ten dom, jak pamiętacie, budowaliśmy jakieś 1,5 do 2 lat temu i ma całą drewnianą elewację. Widzę, że jest zamieszkany, <laughs> a jaki ma być. Chodzi o ten budynek. Liczę, że może ktoś mnie zobaczy, ale jakoś tak pusto i głucho wszędzie. Ten dom ma z tyłu piękny taras. Niestety nie jestem w stanie wam go pokazać, bo też druga działka już jest zagrodzona od tamtej pory, kiedy byłem tutaj ostatnio. No cóż, tyle wam mogę pokazać. Jeszcze robię dla was zbliżenie, żeby wam pokazać, jak wyglądają otwory okienne i elewacja pod otworami. Elewacja drewniana oczywiście w tym przypadku. Pamiętam, że jak publikowałem film na temat tego domu, to jeden z widzów powiedział, że okna w domach z drewnianą elewacją powinny być zlicowane z jej powierzchnią, ponieważ glify powodują, że zatrzymuje się woda. Gniją potem na zewnątrz, widać strugi. No, tu minęło 1,5 roku do 2 lat i jak widać nie ma ani śladu jakiejkolwiek wody czy zieleni na elewacji w okolicach otworów okiennych.
No i kolejny dom chyba nie ma właścicieli, bo widzę, że furtka jest zamknięta. Też no chciałbym wejść na teren, ale no nawet nie mam jak zapukać. Nikogo nie ma. Tak wygląda dom. To był fajny dom, on miał bardzo fajne wnętrza. Widzę, że działka już jest ładnie zadbana i trwają jakieś dalsze prace związane z budową tarasu. Mam nadzieję, że mnie nikt nie oświeci, ale myślę, że nawet gdyby ktoś był i zobaczył, że filmuję, to by mnie chyba poznał, bo no, nasi klienci oglądają te filmy, mam takie informacje od nich do dzisiaj, mimo że inwestycje są zakończone i generalnie poznają mnie. <laughs> Kolejna rzecz to też jest taka, że wielu z nich skorzystało z naszych usług właśnie za sprawą takiej polityki informacyjnej, jaką prowadzimy, a mianowicie pokazujemy budowę domów szkieletowych w miarę szczegółowo, w miarę przystępnie dla każdego. Czy pamiętacie inwestycje, gdzie obok domu dla rodziców budowaliśmy też dom dla dzieci? To pokażę Wam, jak wygląda mniej więcej po 4 latach. Jeden i drugi. Tak wygląda elewacja frontowa. Widzę, że inwestorzy zrobili takie zadaszenie szklane. To w ogóle taka nowoczesna stodoła. I jest tam troszeczkę zieleni już. Widać, że no, woda robi swoje, ale generalnie nie jest to jakiś problem związany ze szczelnością hydroizolacyjną takiego budynku, tylko po prostu deszcz odpryskuje. Ten fragment elewacji jest częściej mokry niż pozostałe. No i zrobiło się trochę zieleni, ale jest to tynk silikatowo-silikonowy, więc z łatwością można się pozbyć tego zazielenienia przy pomocy kerchera. Dach też jest lekko zielony, co widzicie, ale to, powiem Wam, robi dąb, czyli soki też robią robotę na blasze. Tu jest elewacja tarasowa. Widzę, że inwestorzy w końcu zdecydowali się na kostkę. Praktyczne rozwiązanie. Myślę, że nie ma z nim kłopotów w eksploatacji. To jest typowy dach bezokapowy i to ma swoje wady i zalety. Wady są takie, że jeżeli źle się zrobi system rynien i spustów, to może pojawić się zaciek i to nie jeden na takiej elewacji, ale zwróćcie uwagę, że zrobiliśmy to tak, że żadnych zacieków tam nie ma. Tu mamy dom rodziców. Widzę, że oba podwórka są połączone, już bardzo ucywilizowane, jest ładnie. Tutaj taka wiatka niewielka. Ja też lubię wiaty i na swoim podwórku mam. Na pewno są klienci zadowoleni.
Tak wygląda tylna elewacja. Pamiętam, że to długie okno na końcu to chyba był aneks kuchenny. Chyba trafiłem na wywóz szamba. <laughs> Słuchajcie, przed chwilką spotkałem panią inwestorkę, bo tak zainteresowała się, kto tu się kręci. Zobaczyłem, ja to pan, proszę, mogę kręcić i tak dalej. Ale już nie będę wchodzić generalnie, pokazałem wam ten dom z zewnątrz. Rozmawiałem z panią inwestorką, czy coś się dzieje. No nie, no nie wiem nawet co panu powiedzieć, mówi inwestorka, bo no po prostu mieszkamy, jest w porządku. Zapytałem o rachunki, państwo nie mają fotowoltaiki, to jest dom 154 metry ma, z tego co powiedziała sama, już dokładnie nie pamiętała. Zobaczcie, jaka jest skala, zadowolony, że człowiek nawet nie wie, w jakiej powierzchni mieszka. No nic, żartowałem. I powiedziała, że bez fotowoltaiki, tutaj jest pompa gruntowa, nawiewna, cały prąd bytowy rocznie kosztuje około 4,5 tysiąca złotych. Na dzisiaj to tyle. Niebawem spotkamy się na kolejnych placach budowy. Finalizujemy dom w miejscowości Sitne. Za chwilkę zobaczycie w kadrze, o który budynek chodzi. I też jesteśmy już bardzo blisko końca budowy w miejscowości Adelin. Obie te budowy są niedaleko siebie pod Wyszkowem. W nadchodzącym miesiącu pokażę Wam jeszcze nową budowę pod Radzyminem, ale też mam nadzieję, że uda mi się już zaprezentować Wam dom w pełni urządzony w Michałowicach. Dom około 350 metrów, z tego co pamiętam, duży, efektowny, nowoczesny, więc śledźcie nasz kanał i nie robiłem tego nigdy, ale gdybyście mogli dać lajka, to będę Wam bardzo wdzięczny. Dziękuję, cześć.